Zadaję pytania dziewczynom z Katowic o ich ulubiony makijaż. Coś ładnego masz w kąciku oka. To jest rozświetlacz?
To jest zwykła biała kredka. W Action da się kupić taki zestaw kredek kolorowych i tam jest też biała. Mega tanie, a te kredki są super napigmentowane.
Stawiasz bardziej na pomadkę matową czy błyszczącą?
Matową. I tak najczęściej używam chyba Maybelline.
Super Stay?
Tak.
Okej. Konturowanie. Na sucho, na mokro czy w ogóle?
Na mokro. Z Fenty Beauty.
Fenty Beauty, o, to też fajny wybór.
Na mokro, zdecydowanie na mokro.
Stawiasz bardziej na tusz zagęszczający czy rozdzielający? Na czym ci bardziej zależy?
Ja generalnie mam sztuczne rzęsy.
Okej, czyli totalnie rzęs nie malujesz, stawiasz na to, że masz po prostu zagęszczane.
Dokładnie tak, stawiam na wygodę.
Widzę, że masz sztuczne rzęsy.
Tak.
Stawiasz na sztuczne rzęsy, nie tuszujesz w ogóle rzęs.
Nie tuszuję akurat.
A w temacie bronzera rozświetlacza, bardziej na sucho czy na mokro?
Na sucho.
Teraz mamy wrażenie, jak prowadzimy tą sondę, że mega dużo dziewczyn przestawiło się na mokre konturowanie i chyba jesteś jedną z pierwszych osób, która mówi, że suche.
Powiem szczerze, przyzwyczaiłam się do suchego. Myślałam kiedyś, że może się przestawić, ale na razie jeszcze nie zaczęłam.
Okej, Jasne.
Może kiedyś się uda.